Cześć, tym razem bardzo krótkie wideo, ponieważ to już są ostatnie kroki przed wyeksportowaniem tego zdjęcia. W tym materiale pokażę Wam, w jaki sposób wykonać kontrast metodą mapy gradientu. Generalnie wszystkie warstwy powinny zostawać na bieżąco, powinny być na bieżąco podpisywane, więc wrócę do warstwy formowania i tak ją opiszę. I znowu za pomocą skrótu Ctrl Shift Alt i E tworzę nową kopię warstwy. I opiszę ją jako kontrast gradient. Ja będę wiedział, o co chodzi. Kontrast metodą mapy gradientu to bardzo proste działanie. W kursie Adobe Photoshop edycja podstawowa pokazywałem Wam jeden albo dwa sposoby, w jaki sposób zwiększyć kontrast. Natomiast tutaj pokażę taki sposób, z którego ja korzystam w zasadzie zawsze. I samo podnoszenie kontrastu ja również praktycznie zawsze zostawiam na sam koniec obróbki. Żeby to zrobić, wchodzę w zakładkę Create New Fill, wybieram mapę gradientu, wybieram z gradientów podstawowych czarno-biały, następnie wybieram łagodne światło. W ten sposób już zdjęcie jest kolorowe i jak widać kontrast jest bardzo mocno podbity. No i teraz w opcjach krycia ze 100% ja zawsze robię kontrast na 15, czyli to podbicie tego kontrastu jest bardzo niewielkie. W tym przypadku może nawet zrobię minimalnie mniej, na 12. I tak wygląda podnoszenie kontrastu metodą mapy gradientu. Bardzo krótki odcinek, widzimy się już niebawem. Cześć!